Społem Centrum Handlowe zaprasza. Czasopismo Pegasus, gazeta o konsolach i grach dedykowana fanom tej konsoli, cena pięć przecinek pięćdziesiąt pięć złotych. Piwo Eb Special Pils pasteryzowane, idealne na upalne dni, dostępne w puszkach lub butelkach. Laur Konsumenta tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, cena puszkowe jeden przecinek pięćdziesiąt pięć złotych, butelkowe jeden przecinek siedemdziesiąt osiem złotych. Masz już dość nowych formatów typu C D lub D V D zacinających się filmów lub muzyki? Przerzuć się na dawne formaty. Kaseta magnetofonowa, możliwość nagrywania z radia lub innego źródła, dwie strony nagrywania, A i B, gwarancja jakości dźwięku, cena jeden przecinek trzydzieści pięć złotych. Kaseta V H S, można nagrywać z telewizora lub z kamery wideo, gwarancja jakości obrazu i dźwięku, cena jeden przecinek pięćdziesiąt pięć złotych. Hit roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, gra na konsolę Pegasus Contra dziewięćdziesiąt trzy, ulepszona wersja oryginalnej Kontry, dwuosobowy tryb graczy, wyższy poziom trudności, polepszona grafika, cena cztery przecinek pięćdziesiąt pięć złotych. Odtwarzacz wideo firmy Unitra, możliwość nagrywania z telewizora, wejście cincha albo euro, gwarancja dobrej jakości dźwięku i obrazu, sprzęt produkcji polskiej, cena trzydzieści pięć przecinek pięćdziesiąt pięć złotych. Dyskietka do Pegasusa Super sto trzydzieści pięć w jeden, składanka najbardziej znanych gier i mniej znanych. Na tej dyskietce znajdują się takie gry jak Ice Climber, Dragon Ball Z, Contra, Super Mario World dziewięć, Galaga osiemdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt jeden, Tanki, Formuła jeden, Arkanoid, Terminator jeden i dwa, Monster in My Pocket i wiele innych gier. Laur Konsumenta tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem roku, cena pięć przecinek zero zero złotych. Serdecznie zapraszamy do naszych sieci.